Izaak Newton i jego obliczenia odnośnie czasów końca.
Izaak Newton, oprócz swoich przełomowych odkryć naukowych, był także głęboko zaangażowany w badania teologiczne, które przez większość jego życia pozostawały w cieniu. Fascynował się proroctwami biblijnymi, zwłaszcza tymi z Księgi Daniela i Apokalipsy świętego Jana. Jego podejście do analizy tych tekstów opierało się na przekonaniu, że świat ma ukryty, boski porządek, który można odkryć przez dokładne badanie zarówno natury, jak i Pisma Świętego. Jednym z najbardziej znanych wniosków Newtona w tej sferze było przewidywanie końca obecnego porządku świata, który umiejscowił najwcześniej na rok dwa tysiące sześćdziesiąty. Oparł te wyliczenia na analizie proroctwa z Księgi Daniela, szczególnie na fragmentach dotyczących czasów, czasów i połowy czasu, interpretując je w sposób, który według niego odnosił się do okresu trwania Kościoła chrześcijańskiego i jego przemian. Newton podkreślał, że jego przewidywanie nie jest proroctwem w tradycyjnym sensie, ale raczej próbą obliczenia możliwego zakończenia pewnej epoki, która mogłaby zwiastować powrót Chrystusa. Uważał, że wielu ludzi w historii próbowało nieprawidłowo przewidzieć koniec świata, co często prowadziło do fałszywych alarmów i zniekształceń religijnych. Co ciekawe, Newton przewidywał nie tyle koniec świata w sensie całkowitego zniszczenia, ale bardziej koniec znanego nam porządku, który miałby być związany z ustanowieniem nowej ery boskiego panowania. Był przekonany, że proroctwa nie miały na celu zrozumienia przez starożytnych, lecz przez ludzi w przyszłości, bliżej czasów ostatecznych.